No dobrze, czyli e, mamy sytuację taką, w której Trump chyba był najbardziej proizraelskim kandydatem, ja nie wiem, czy nie w historii, e, bo przecież on de facto głosił i obiecywał e, e, zrobienie wolnej ręki Izraelowi, wstrzymanie wszelkich ograniczeń, bo przypomnijmy, że administracja Bidena groziła Izraelowi wstrzymywaniem dostaw broni, jeżeli nie będzie się podporządkowywał wytycznym z Waszyngtonu, a te wytyczne mówiły, no, żeby generalnie no, no tak nie za mocno walczyć z tymi terrorystami, żeby, żeby dać im tam jakoś trochę pożyć, przeżyć. I no, pytanie jest moje, skąd taka, no wszyscy, wszyscy no, Żydzi mają opinię narodu bardzo transakcyjnego. No tutaj oferta wydawała się, wydawała, wydaje się być zdecydowanie bardziej przyjazna Trumpa, a jednak te osiemdziesiąt do dwudziestu, no straszna różnica. Skąd, sk- skąd to się wzięło?
To się wzięło z tradycji, to się wzięło z historycznych zaszłości, dlatego że Żydzi, którzy no, w dawnych czasach przyjeżdżali, emigrowali do Stanów, oni byli, należeli do, do no, niezbyt bogatej grupy ludzi. Oni uciekali przed pogromami. Oczywiście mm, szybko się bogacili, dzieci szły do szkoły, Hollywood i tak dalej, ale generalnie w D N A żydowskim, jeżeli chodzi o głosy, o populizm, to Partia Republikańska to była partia nazywana jeszcze w czasach, kiedy ja byłem w Stanach, trzydzieści lat temu mieszkałem, to byli czerwono redneck, jak to by było po polsku. No po, po prostu biali ludzie w białych kołnierzykach z czerwoną szyją, tak ich nazywali, redneck. I Żydzi starali się być po przeciwnej stronie, tradycyjnie jako demokraci. To, co się stało podczas tych wyborów, i ja tak dzisiaj wyłapałem to, że w zasadzie doszło do kontynentalnego przesunięcia się światopoglądów. Bo po raz pierwszy, i tutaj dziękuję Gazecie Wyborczej że za bardzo nośny tytuł, że biali, jak to było, niewykształceni, latynosi, katolicy, ale o tym wszędzie się pisze, że po raz pierwszy republikanie zawojowali średnią i niższą klasę.
Tak.
Robotni-, robotników, gospodynie domowe, ludzi, którzy na traktorach są na polu. Oni głosowali za republikanów, a bogaci ludzie z majątkami z zachodniego i wschodniego brzegu, plus Żydzi, na demokratów.